Kolejny dzień pielgrzymowania duchowego to także łączenie się z tymi, którzy przeżyli ten dzień rekolekcyjny, a dzisiaj w sposób szczególny pochylali się nad tajemnicą Kościoła, który ma swoją hierarchię. I to słowo hierarchia to wiemy, co oznacza, nie? Władzę. Kto ma trochę władzy, ten może rządzić, decydować, wybierać. Ten może na różny sposób kierować także tymi, którzy mu podlegają. Staje się kimś. Tylko zapominamy, że hierarchia w rozumieniu Pana Jezusa to przede wszystkim nie władza, a służba. I to jest jakby podstawowy wymiar Kościoła hierarchicznego. Skąd się wzięła? Znikąd inąd, jak właśnie z ustanowienia Pana Jezusa. To On wybrał sobie 12 apostołów, to On im udzielił Ducha Świętego, to On ich namaścił do posługi. Kiedy mówi: odejdę z tego świata, macie kontynuować moje dzieło, macie być tymi, którzy będą sprawowali sakramenty, tymi, którzy staną na czele wspólnot, które zaczną się tworzyć, ludzi wierzących. I zobaczcie, że Jezus ustanawia biskupów. To biskupi, ci apostołowie, dopiero kiedy Kościół się rozrasta, kiedy widzą, że już nie dają rady posługiwać, zaczynają do pomocy dobierać sobie tych, którzy na mocy ich władzy, tej przekazanej od Chrystusa, będą także sprawowali sakramenty. Ustanawiają diakonów, później powstaje całe grono prezbiterów, czyli kapłanów, którzy mają udział we władzy biskupa. Tak jest do dnia dzisiejszego. Na czele tych nawet 12 wydawać by się mogło, że są równi. Pan Bóg mówi, jest Piotr, ty jesteś Piotr Opoka, tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Co zwiążesz na ziemi, będzie związane, co rozwiążesz. Ja to szanuję, mówi Pan Jezus. Zobaczcie, jak wielkim zaufaniem, jak wielką zarazem odpowiedzialnością obarcza Piotra. Piotra nie tylko świętego, ale także jego każdego następcę, papieża, który sprawuje urząd właśnie ten hierarchiczny. I możemy się, moi drodzy, nie zgadzać z wieloma rzeczami, które się dzieją w Kościele, ponieważ trzeba nam pamiętać o tym, że hierarchia to nie jest tylko i wyłącznie to, że ktoś będzie za nas decydował.
My wiemy, że są różne ustroje, które działają. Kościół jest hierarchiczny i dobrze. On może dzięki temu jeszcze funkcjonuje i jest. Bo, jak tak mówiąc bardzo kolokwialnie, jeden drugiemu patrzy na ręce. Na ręce wikariuszy patrzy proboszcz, przyglądając się, jak działamy, jak coś źle, prawda, odpowiednia reprymenda. Na ręce proboszcza patrzy biskup, jak przyjeżdża na wizytację. Wikariuszy się mniej czepia, wtedy proboszcz obrywa. Na ręce biskupa patrzy arcybiskup, który odpowiada w metropolii. Na czele tego stoi papież Franciszek, można powiedzieć, ma najłatwiej, ale zapominamy często o tym, że na jego ręce patrzy cały Kościół i na jego ręce patrzy przede wszystkim Chrystus, który zapyta kiedyś go, co zrobiłeś z moim Kościołem? Co zrobiłeś z tymi, których ci dałem? I dlatego, moi drodzy, ta hierarchia, ona ma bardzo głęboki sens wtedy, kiedy człowiek umie przyjmować wolę, kiedy umie się podporządkowywać, ale też wtedy, kiedy rozumie. Bo może być taki rodzaj rządzenia, w którym człowiek otrzymuje z góry predyspozycję, dostaje wytyczne, ma to zrealizować, nikt go nie pyta o zgodę. I są tak czasami w pracy, tak jest w różnych momentach. Zgadza się, nie zgadza się, masz to zrobić i koniec. W kościele hierarchicznym nas też wielokrotnie nikt o zgodę nie pyta, tylko każą nam robić, ale czynimy to w duchu posłuszeństwa, bo wiemy, że ktoś, kto podejmuje decyzję, bierze za nią pełną odpowiedzialność. I nawet jeśli ja spełniam jakąś posługę wśród was i spełniam zarządzenia naszego biskupa, to mimo, że czasami od was obrywam słownie, ksiądz wymaga, prawda, coś tam, coś tam, to odpowiedzialnością za to obarczony jest biskup przed Panem Bogiem. Ja od was, ale rozumiem, jak to działa. I teraz zobaczcie, moi drodzy, że dlatego właśnie ta hierarchia ma bardzo głęboki sens w Kościele. Ona wprowadza porządek, porządek, który idzie od Chrystusa. Tu nie ma miejsca na samowolę, tu nie ma miejsca na to, że robię to, co chcę. I to jest niesamowicie piękne, że ten cały Kościół, Kościół powszechny, idzie w jedną stronę, idzie w jednym kierunku. I chociaż są pewne różnice między parafiami, pomiędzy diecezjami, pomiędzy państwami i ludźmi wierzącymi, to ten Kościół ma coś, co jest niezmienne, to jest Chrystus. I dopóki Kościół będzie pilnował tego, co nazwiemy Bożym nauczaniem, tego, co nazwiemy Ewangelią, dopóki będzie ją głosił, dopóki będzie ustanawiał prawa oparte na nauczaniu Jezusa, na tym głównym nurcie, to nigdy nie zginie.
Ale jeśli zacznie głosić swoją naukę, jeśli zacznie głosić siebie, to jego los jest bardzo marny. Myślę, że dzisiaj warto też pytać się siebie, nie tylko my kapłani, ale i każdy z nas, kto należy do wspólnoty Kościoła, jak jest z moim posłuszeństwem Panu Bogu, z moim posłuszeństwem Kościołowi, jako wspólnocie, z moim doświadczeniem bycia właśnie w tej wspólnocie, tutaj, w tej rzeczywistości, która jest. Bo raz jeszcze powtarzam, mamy prawo się z wieloma rzeczami nie zgadzać. Mamy prawo do własnego zdania. Mamy prawo do tego, aby na różny sposób, także o tym bardzo głośno mówić. Ale jeśli Piotr powiedział, to wszyscy go słuchali. I to jest właśnie ten przywilej Piotra, to jest właśnie ta odpowiedzialność, to jest to, co dzisiaj w Kościele nazwiemy także posłuszeństwem.